Nie wiem jak ty, ale mi się wydaje, że sprzedawanie kwiatków w Polsce to jest bardzo duży biznes i Polki chcą i oczekują kwiatki od facetów. I mi się wydaje, że w Stanach nie do końca tak jest. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. Zacznę od tego, że ostatnio rozmawiałem z tatą i on opowiadał, że jak był młodszy i mieszkał w PRL-u, to jednych z najbogatszych ludzi w Polsce to byli ludzie, którzy sprzedawali kwiatki. On na nich mówił badylarze i to w ogóle mnie nie zdziwiło. Przez to, że do dzisiaj mi się wydaje, że ci ludzie, którzy sprzedają kwiatki, mają dużo pieniędzy. I to jest bardzo dobry biznes. Jak się zastanawiam, hej, gdzie mogę kupić kwiatki w Stanach, to tylko myślę o sklepie spożywczym. Gdziekolwiek sprzedają jedzenie, to tam też znajdziesz kwiatki. Tylko szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy to jest coś, co ludzie często kupują. Myślę, że nadal jest taka tradycja w Stanach, że się daje kobietom kwiatki. Szczególnie jak to jest twoja żona albo coś takiego. Może nawet mama. Ale myślę, że w Polsce to musisz dać kobietom kwiatki. Mi się wydaje, że dawanie kobietom kwiatki w Polsce to jest po prostu normalna część swojego życia. I w Stanach chyba tak nie jest. Myślę, że takie dawanie kobietom kwiatki to się wydaje trochę takie starodawne w Stanach. Może się mylę, ale tak mi się wydaje. I to nie znaczy, że nikt tego nie robi, tylko że mi się wydaje, że dużo, dużo mniej osób to robi niż w Polsce. Nie wiem, jak to jest w Polsce, ale czy w Polsce jest tak, że jak idziesz na pierwszą, drugą albo trzecią randkę, czy ty byś dał kobiecie kwiatki? I jak jesteś kobietą, to daj znać w komentarzach, czy ty byś chciała kwiatki od gościa, jak to jest pierwsze, albo druga, albo trzecia randka. I tak kiedy ogólnie byś chciała kwiatki od faceta? Bo myślę, że w Stanach to jest nie do pomyślenia, żeby dać dziewczynie kwiatki, jak wy się tak jeszcze dobrze nie znacie. I nawet jak się dobrze znacie i już dużo czasu spędzacie razem i może nawet jesteście w związku razem, to to nie jest takie oczywiste, żebyś jej kupił kwiatki. Ale w Polsce to jest coś, co musisz zrobić. Musisz jej dać kwiatki, bo ona to oczekuje. Może się mylę, daj się znać w komentarzach. I jak to nie jest prawda, to jak możesz wytłumaczyć to, że wszędzie w Polsce możesz kupić kwiatki? Jak kobiety nie oczekują kwiatki, tak cały czas widocznie, tak Tak dosłownie cały czas. One chcą kwiatki cały czas w Polsce. I jak to nie jest prawda, to proszę wytłumacz mi, czemu w każdym centrum miasta jest mnóstwo miejsc, gdzie sprzedają kwiatki. Dosłownie w każdym mieście. W każdym mieście, w centrum miasta jest takie jedno miejsce, gdzie sprzedają kwiatki. To nie jest jeden sklep, to nie jest jeden biznes, nie. Jest mnóstwo różnych biznesów, prawdopodobnie na rynku. Okay? Jak to nie jest rynek, to jest inne miejsce, które jest takie bardzo centralne w tym mieście. I to nie jest, że to jest taki jeden facet, który sprzedaje te kwiatki. Nie. To są tak 3, 4, 5, 6, 7, może 10 biznesów, które sprzedają kwiatki. I to nie jest tak, że oni są otwarci tak kilka godzin dziennie. Nie. Oni ciągle są otwarte. Czemu w Polsce, w centrum miasta, w samym centrum jest tak 10 biznesów koło siebie, gdzie sprzedają kwiatki i oni są otwarci 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę? Jak to jest możliwe? I dlaczego? Co się dzieje w Polsce, że faceci kupują kobietom kwiatki o 3 w nocy albo o 6 rano? Nawet sklepy z alkoholem nie są otwarte tak długo, jak sklepy z kwiatkami w Polsce. I my wiemy, jak bardzo Polacy lubią alkohol. Nawet kościoły w Polsce nie są otwarte tak długo, jak sklepy z kwiatkami. To nawet nie są sklepy, to są jakieś budki. I bardzo często, jak podróżuję po Europie i ludzie się dowiadują, że jestem z Polski, to mówią, a, bo w Polsce to ludzie piją dużo wódki. Albo, a, bo w Polsce ludzie są bardzo katoliccy. To ja im powiem, tak, ale wiesz, co Polacy lubią nawet bardziej niż katolicyzm i alkohol? Kwiatki. Ale poważnie, czemu te budki są otwarte cały czas? Kto tam pracuje? Ci właścicielowie? I ile pieniędzy oni zarabiają? Czy oni są milionerami? Czy to im się opłaca, żeby siedzieć w tym jednym miejscu tak cały czas, dosłownie ich całe życie? Tak 24 godziny dziennie, 7 dni w tygodniu i oni tak, nie wiem, wiążą jakieś kwiatki albo coś? I kiedy trzeba dać kobietom kwiatki? Bo ja nie wiem, ja nie mam pojęcia. Zrób mi list w komentarzach, dosłownie tak napisz wszystko, że co, urodziny, może jakiś anniversary, jak się mówi anniversary? O, rocznica. Też jest jeszcze Dzień Kobiet, tego nawet nie ma w Stanach. To Dzień Kobiet oczywiście. Chyba to jest Dzień Dziewczyny? To jeszcze to. I co jeszcze? Tak ile innych dni istnieją w Polsce, gdzie trzeba dać kobietom kwiatki? Dajcie znać. Chyba nawet faceci dostają kwiatki czasami, nie?
Jak jest dzień chłopca? Albo nie, to nie są kwiatki. Co wy im dajecie? Wódkę? Ale poważnie, zrób mi listę, kiedy trzeba dać kobietom kwiatki. I na pewno ktoś napisze codziennie. I bym to uwierzył, bo myślę, że Polki to chcą. Ja nawet ostatnio byłam w galerii i nawet tam mieli sklep z kwiatkami. Też ostatnio byłam w Łodzi i w centrum miasta był kwiatkomat. Czy wy zwariowaliście? Czy wy tak bardzo lubicie kwiatki? Tak myślę, gdzie można kupić kwiatki 24 godziny na dobę w Stanach. Chyba tylko w Walmart. I to zależy, który Walmart i gdzie. Ale jest coś takiego jak Super Walmart. I Super Walmart ma wszystko i jest otwarty 7 dni w tygodniu, 24 godziny. I tam mają kwiatki też. Ale nie pamiętam, żebym kiedykolwiek widział, żeby ktoś kupował kwiatki w Stanach. I nie chcę, żebyś myślał, że nie wiem, myślę, że coś jest w tym złego, żeby kupować kwiatki dla kobiet. Nie, to jest słodkie, to jest fajne, to jest miłe. Ale ja nie wiem, co się dzieje w Polsce. Chyba macie obsesję na to. Możecie mi ufać, że nie potrzebujecie mieć 10 różnych biznesów, które są w samym centrum miasta, które nigdy się nie zamykają, które sprzedają kwiatki. Tego nie potrzebujesz. Byś przeżył bez tego, ok? To napisz w komentarzach, jak bardzo ty lubisz kwiatki, jak jesteś dziewczyną, jak jesteś facetem, jak bardzo lubisz dawać kwiatki. Czy lubisz to robić? Czy to robisz przez to, że musisz to robić, bo inaczej twoja dziewczyna cię zostawi? Ja nie wiem, jak to działa w Polsce. Daj znać w komentarzach i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.